Siemano widzowie, ja jestem IGOR i witamy was na kanale Robimy To!
Ja jestem BARTEK. Robimy to.
Zadanie na dzisiaj jest proste. Jesteśmy w środku lasu i musimy tu przetrwać noc. A jakie mamy zadania?
Zadania mamy proste. Przeżyć oczywiście przede wszystkim, rozbić namioty, rozpalić ognisko, yy, zrobić sobie jakieś jedzenie, zrobić obchód w nocy, a przede wszystkim dobrze się bawić. Więc co? Plan działania znacie, no to co? Robimy to!
Robimy to! No, znaleźliśmy sobie kawałek trawki, tutaj sobie raczej rozbijemy namioty.
Fajne miejsce.
Możliwe, że jeszcze coś znajdziemy. Jak widzicie, cały sprzęt jest rozładowany, ale rozwalony. No ale tutaj najpierw ogarniemy tą polankę, rozbijemy namioty, wsadzimy wszystko do namiotu i będzie super.
Voila! Trochę musimy posprzątać, tak? Żeby tutaj nic się nie wbijało.
Tak jest, a żeby właśnie to nie poszło na marne, te nasze patyki, damy je w jedno miejsce, żeby mieć właśnie, <laughs> żeby mieć drewno na rozpałkę później na ognisko, bo pogoda jest fajna, nie padało od kilku dni, drewienko jest suche, więc będzie się idealnie paliło.
<laughs> Tak właśnie. Tam jest właśnie nasze miejsce. Przyszedł czas na rozłożenie namiotu, także zabieramy się do pracy. Namiot. Mówią na to namiot. Albo schron przed deszczem.
Tak. Jednak stwierdziliśmy, że rozbijamy drugi namiot, bo tam bylibyśmy mega ściśnięci w tym jednym, a tak to jedna osoba będzie śpiała, spała w jednym namiocie, dwie w drugim, tam gdzie jedna osoba, tam będą rzeczy, więc tutaj rozkładamy O G, stary namiot. Młodzi tego nie znają, bo patrzcie, tutaj młodzież przyjechała, rzuciła namiotem, się rozłożył i później jak on, jak on go złoży?
Nie ma problemu, jak to mówią, nie ma problemu, tak? A ten se musi problemować, tak?
Nie złoży go, nie złoży go, później zobaczycie.
No ale co? Tak się żyje.
Młody wilk kontra stary lis. Zobaczymy, kto wygra ten pojedynek na biwaku.
Kopiemy i rozbudujemy naszą osadę.
Przed chwilą skończyliśmy rozkładać nasze namioty. Zrobiliśmy jeszcze takie fajne miejsce na ognisko. No i nie stójcie tak, tylko chodźcie, pokażemy wam, jak nasze mieszkania wyglądają od środka.
Żeby nam było ciepło. Rozpoczniemy może od pierwszego mieszkania.
Chwila, chwila.
Najpiękniejszego.
Zacznijmy od pierwszego pokoju. Kuchnia, proszę sobie pokazać.
Nie ma problemu. Dobra. Tutaj mamy przestronny salon. Przestronny salon. Tutaj mamy pierwszy pokój. Pierwszy pokój, w którym śpię ja i mój kamerzysta. Znaczy nasz kamerzysta w sumie. Otwieramy tutaj drzwi, wrota. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Tak o. Karimata, samodmuchająca, śpiwór i karimata.
Sprawdźcie, widzicie to? Widzicie to? Lekki wiaterek i nie ma tego namiotu.
Po prostu nie, no po prostu no, pięknie, pięknie.
Proszę to nagrać.
Przestronny, idealny.
Śledzie, luźne śledzie. To nie są śledzie, to, to są szprotki, proszę państwa. Proszę zobaczyć tutaj. Napięty jak struna jest ten namiot. To jest pierwszy pokój, to jest drugi pokój. Jednoosobowy można by rzec, chociaż ze trzy by się zmieściły. Dobra, jest tak świetnie, że nie da się rozpiąć, ale spokojnie. Zapraszam do środeczka. Welcome in the future. Zobaczcie, jakiś tam prowiancik mamy, choć zapomnieliśmy kiełbas, <clears throat> BARTEK.
Papier toaletowy. Spokojnie, zaraz będą.
Śpiwór, lampeczka, wszystko, czego potrzebujemy. No, nie wszystko, bo nie mamy jedzenia, ale to się nam nie przyda raczej dzisiaj.
Czego dusza pragnie.
Zaraz pójdziemy na jakiś obchód. To zobaczcie sobie, tam jest taka górka, wejdziemy tam.
Fajną mamy tutaj polanę. Za chwilkę będzie zachód słońca. Właśnie, a tak co do zachodu słońca, mamy teraz dwudziestą dziesięć, jakbyście się pytali. dwudziesta dziesięć. I... I co? Do zachodu słońca, tak?
Zobaczymy, czy wejście tam będzie warte zachodu. <laughs> Dosłownie teraz wyszliśmy z lasu. Jak widzicie, widoczek jest naprawdę bardzo ładny. Zrobiło się o wiele jaśniej, no bo tutaj jeszcze jest chwila przed zachodem.
Zrobiło się trochę jaśniej właśnie.
W lesie już jest ciemno, robi się ciemno, jest szybciej ciemniej po prostu. Idziemy do drogi, bo tam podjedzie mała Bartka, gdzie odbierzemy nasze jedzonko.
Pozdrawiam mamę.
I przy okazji możecie sobie zobaczyć widoczki, jakie tutaj mamy, bo tam jest jedno miasteczko, tam w tle jeszcze widać drugie. Nie wiem, czy będzie to widoczne na kamerze, ale z drona, jeśli zdążymy wrócić, to wam to na pewno pokażemy.
Także co? Idziemy. Co? Idziemy sobie dalej, zwiedzamy tereny. Pole oczywiście, żeby nie było zaraz, jest wszystko skoszone, zaorane.
Nie idziemy posionym, to najważniejsze.
No właśnie, nie posiony, pamiętajcie, nie posiony. Tak, y, idziemy sobie do ławeczki, tutaj fajny widok, może kamerzysta pokazać widok, tak jak wcześniej. Fajny zachód tam się robi po lewej stronie. Y, wszystko jest y, ekstra.
No niby ekstra, wszystko fajnie, ale robi się ciemno, a my wyszliśmy bez latarek, bez niczego. Więc jak za te dziesięć minut się ściemni, to będziemy w czterech literach, będziemy po prostu, tak to ujmę.
Także to jedna latarka z telefonu. Nie, noś się. A to jest pięć liter.
Przepraszam. Uwaga. O. <laughs> Korzystając z okazji, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem
Oczywiście zasubskrybować nasz kanał tylko po to,
i zostawić komentarza. Przepraszam cię, Bartku.
oczywiście tylko po to, żeby wesprzeć nas, żeby poszło to w algorytm. A my co? Szybko czekamy, bo zaraz będzie ciemno, w lesie to już jest totalnie czarno. Musimy wziąć jedzenie i zwijamy się.
Pokażemy wam, jak będziemy mieli kiełbaski nasze, ale autko jedzie.
I nadjeżdżają nasze kiełbaski.
Jesteśmy trochę zasapani, bo wybiegaliśmy teraz pod góreczkę, ale chcemy wam pokazać, póki jest jeszcze jasno, poza lasem, jaka jest różnica, jak wejdziemy do lasu, więc chodźcie i zobaczycie. Jak wychodziliśmy po te kiełbasy, po ten prowiant, to już było ciemno. Teraz już praktycznie nic nie widać. Jak widzicie, na dworze jest jeszcze dosyć jasno, ale w środku da się tutaj... Nie wiem, czy będziecie cokolwiek widzieli bez flesza.
Do zaraz na przystani naszej.
Kurwa, wdepłem w mrowisko całe. Ja pierdolę.
Yy, rozpaliłem ognisko, rozpaliliśmy. Yy, Igor właśnie naostrza nam kije, żebyśmy zjedli sobie pyszną kiełbasę.
Tak, żeby na kiełbaskę było, zobaczcie, jeden, drugi. Tam Szymon miał trzeciego kija. I zaraz będziemy jedli też.
Yy, Tutaj mamy właśnie ognisko, dużo żaru, jak najgrubsze patyki mamy. Jak będzie trzeba, to pójdziemy potem do lasu, tutaj yy, słyszymy jakieś dziwne dźwięki, także ogólnie, ogólnie trochę się schizujemy, jest mega ciemno, a jeszcze właśnie na dworze nie jest yy, totalnie ciemno, a w lesie totalnie nic nie widać, więc Schiza jest lekka, niedaleko jest kamieniołom, także też jest, y, też jest y, gwar i jest po prostu, no hardkorowo, tak?
Nie no, schiza jest straszna, wam powiem. Jakieś...
Ale po to tu jesteśmy. Rozpaliliśmy już ognisko, w sumie to wcześniej. Yy, czekaj, masz, masz telefon? Weź godzinę pokażemy.
Godzinka dwudziesta pierwsza czterdzieści cztery. A jest lipa straszna, powiem wam.
Dokładnie tak.
Przed chwilą siedzieliśmy, rozpalaliśmy ognisko, ja miałem już nabijać kiełbasy na kija, ale jakaś sarenka przebiegała.
Cicho.
Nie mamy mikrofonu, nie będzie tego słychać.
Jak może, no właśnie, nie usłyszycie tego, ale ogólnie cały czas tutaj coś piszczy.
Ale...
Wcześniej było jakieś chrumkanie takie jakby dzika.
Znaczy nie chrumkanie, ale tak jakby piszczenie. Nie wiem, czy to jest ptak, czy jakiś mały dzik, czy co, wiecie.
No ale wiadomo, no właśnie, i schiza jest.
Wyobraźnia teraz działa w tym momencie. Staramy się nie nakręcać, ale jak słyszymy jakieś szelesty, przed chwilą oczy zobaczyliśmy sarny, to nogi nam zagrały, ale staramy się to opanować. Zjemy kiełbaskę, pogadamy, pośmiejemy się, no co nam zrobią, no kurde, jesteśmy w trójkę, a to strzał jakiś, to myśliwy, to nas najwyżej zastrzeli to, nie?
<laughs> Zastrzelił, także jesteśmy bezpieczni.
Nie będzie wstydu, nie będzie wstydu, dobra.
Jazda, pół.
To zobaczcie, ognisko się pali, kiełbaski mamy tutaj, mieliśmy nabijać, ale tak zostawiliśmy z walkie-talkie. Kije są naostrzone, <laughs> także działamy i zaraz zobaczymy.
Jak coś, to mamy dzidy i lecimy z tymi dzikami.
Tak będzie z dzikami. Zaraz zobaczycie naszą kuchnię polową, jak zrobimy kiełbaski pyszne.
A ja jestem dzik, ja jestem dzik. Dobra, ogólnie poszliśmy do namiotów, bo słyszeliśmy jakieś dziki, normalnie przebiegały tutaj centralnie obok nas. IGOR siedzi w swoim, my siedzimy w swoim. Czekaj, zaraz do niego. Halo, halo, IGOR, słyszymy się? Dobra, on nie ma krótkofalówki, ale <laughs> jest niedaleko. Ale jak coś, to jesteśmy na łączach, on tam ma obok, no nie? Także chwilę teraz musimy przeczekać i... I co? No i wracamy znowu na ognisko.
Dobra widzowie, wyszliśmy przed chwilą z namiotów, bo kurde coś chodziło, nie wiedzieliśmy co to.
Schowaliśmy się i ognisko trochę wygasa, ale cały czas coś słyszę, szczerze.
Tak. Nie wiemy. Nie wiemy, czy to dziki, czy nie, bo dwie...
Słyszałeś znowu? Cały czas coś jest, non stop, bez przerwy. Coś tu ma legowisko.
Ale cicho, cicho, cicho.
Chodź zobaczymy, bo tam drewno mamy też to, ale...
Nie wiemy, czy to są dziki, czy sarny. Gdybyśmy wiedzieli, że to są sarny, no to git, ale działa nam trochę wyobraźnia, no nie powiem, że nie.
Nie, ale dowie się, no. Tak trochę trzeba mieć bezpiecznie myśleć, nie?
A, a propos tego jest jakoś dwudziesta druga trzydzieści, czterdzieści.
O, no właśnie.
Ale na, na dziki trzeba tu ponoć uważać. Ale jest ciemno.
Kurczę, co to jest?
No, kawałek podejdźmy, bo tak jak drewno musimy zebrać. Ty.
Co to?
Ci, ci, ci. Nie, głupio się czuję trochę tak jak w jakimś filmie. Dosłownie jakbyśmy film nagrywali w lesie, ale cicho. Weź tam poświeć. Ty coś...
Coś tu...
Nie. Ty, coś się ruszyło. Nie, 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 nie.
Dzik.
Ja idę, ja idę do namiotu, ty. Dobra, szybko. Zjedliśmy swoje pierwsze kiełbaski przed chwilą. Niestety nie nagraliśmy wam ich chyba, bo tacy postresowani na razie jesteśmy, że nie wiemy, co się dzieje do końca.
Najedzeni.
Dołożyliśmy trochę ostatnich drewienek do ogniska, żeby się paliło, ale jak widzicie, mało co nam zostało, więc musimy wyruszyć w las i poszukać czegoś, zebrać taką większą kupę, żeby później już nie chodzić, bo będzie lipa po prostu. Już jest ciemno, jest strach, a później będzie jeszcze gorzej.
Także nie mamy na co zwlekać. I co? Idziemy do lasu.
Tak jest. Gdzie? Tam, tam.
Wydaje mi się, że tam powinniśmy pójść.
Dobra, to Chodźcie z nami, ja sobie czołówkę zapalę. Najgorsze jest to, że my jesteśmy jakby nie na samej górze, ale jesteśmy za górką centralnie. Że jak coś jest po drugiej stronie górki, może być dwadzieścia metrów od nas, a my tego nie widzimy, a, a bardzo dobrze słyszymy i samolot. Dobrze, ale w trójkę jesteśmy bezpieczni. Mamy siekierę, nie wiem co nam miałaby nam dać, ale czujemy się lepiej po prostu. O, tu jest jakieś drewienko.
Opa!
No. Mieliśmy się też rozdzielić, ale stwierdziliśmy, że nie ma to największego czy tam najmniejszego sensu.
To niby chwilę pod content, ale tak naprawdę
Nie ma co ryzykować, bo to faktycznie coś by się stało, nawet...
nawet ktoś by się potknął, zgubił i, i by był problem.
Tak, głupio kostkę by skręcił, nie miałby jak dojść, zgubiłby walkie-talkie.
Dokładnie tak.
Żarty żartami, ale trzeba być poważnym. To jest kanał, który też oglądają dzieci. <laughs> Nie, to było słabe akurat bardzo. No właśnie, Szymek V, fajnie to wygląda, nasze obozowisko się pali. Też nie bójcie się, jest to teren prywatny, na który dostaliśmy dostęp, wstęp, więc palenie ogniska i tak dalej możemy to robić, tego typu rzeczy.
Oczywiście w bezpiecznych warunkach, tak? Mamy wodę, pięciolitrowy baniak, także...
Tak, tak, tak. Mamy baniak z wodą specjalnie przygotowany na to. No to co, zaraz wam pokażemy, jak dokładamy drewienkę, jak układamy tam w miejsce na drewno i nie wiemy, czy nie zrobimy takiego płotku małego, który totalnie nic nam nie da, tak naprawdę, jeśli coś by podeszło, ale fajnie się robi naprawdę takie rzeczy, kraftuje.
Ale tak pod content.
Nie wiem, czy graliście w Son of the Forest, Sons of the Forest, ale no właśnie, w The Forest ogólnie w tą serię, to fajnie to wygląda na komputerze, jak się ogląda kogoś, jak gra, ale jeszcze lepiej gra się w to w prawdziwym życiu, że tak to powiem, i naprawdę jest fajny klimacik, jest stres, ale działamy.
Albo po prostu w The Foresta pierwszego. No co, idziemy dalej po drewno i...
Tak jest, idziemy robić, nie będziemy gadać, bo to, bo to nic nie zbieram, a drewienko trzeba rozpalić.
No właśnie, a ja zbieram. Igor, do roboty!
Robimy to.
Robimy to.
Dobra widzowie, jestem u siebie w namiocie. Chowaliśmy się nie z powodu dzików, ale z powodu szerszenia, bo tutaj nam lata. A jednak głupio byłoby zostać ugryzionym przez szerszenia, bo teraz do nikogo nie zadzwonimy, bo jest już... No zegarka nie mam, ale patrzyłem, to jest już po dwudziestej trzeciej. Chwila. Ten czas, kurde, tak wolno mija. Co chwilę to ognisko trzeba rozpalać na nowo. Znaczy nie na nowo, ale trzeba dokładać drewna. Kiełbaska mi się robi, więc zaraz sobie wyjdę, zjem. Ładujemy też sprzęt, mamy jednego powerbanka. Tutaj chłopakom zabrałem, żeby latarkę trochę podładować, bo bez niej byłaby lipa totalna, byśmy siedzieli tylko w namiocie, a dzięki niej mamy zwiększone pole widzenia. Dziki słychać cały czas, ale mamy pianeczki. Trzeba będzie coś zrobić z nimi, trzeba będzie je podpiec. No ale na razie co? Nie wiem, o której pójdziemy spać, bo jest naprawdę hardkorowo. Jak wyjdę z namiotu, to wam to nagram. Nie wiem, czy chłopaki też to nagry- będą coś nagrywali u siebie. Także nie przedłużam, nie gadam więcej, bo to jestem w emocjach, to będę mógł gadać tak dziesięć minut, ale nie ma co tak lać wody. Także jak wyjdę z namiotu, wam coś nagram, albo chłopaki już to będą nagrywali. No nagrywam właśnie teraz. No widzowie, jeszcze pokażę wam, jak to w środku wygląda, bo na samym początku pokazywaliśmy, Ale tutaj mam śpiwór, o i karimatę, namiocik jest rozbity, jak widzicie elegancko przed chwilą wam nagrywałem jak gadam. Tu jeszcze prowiancik mamy, ale to kabanosiki na rano zostawimy. Te ciastka, tą resztę to nie wiem kiedy to zjemy, bo nie ma czasu jeść po prostu. Tutaj jeszcze mam jakieś spodnie, tam sprzęty do nagrywania, ale szczerze nawet nie ma czasu rozkładać tych rzeczy. Drona raz odpaliliśmy, zrobiło się ciemno, to nie było czasu. No i co? Miałem nagrać jak wyjdę z namiotu, ale nagrywam jeszcze tutaj się dogrywam, więc pozdro.
Dobra widzowie, ogólnie mamy problem, bo szerszeń, szerszeń nas napadł i, i ogólnie siedzimy w namiocie i mamy trochę problem, bo on cały czas tu lata, no nie?
Właśnie ten.
I coś tam cały czas chodzi, weź tam zapal. Tam przez, przez to białe.
No jest problem.
Tutaj mamy okna, przed chwilą je otworzyłem i słyszałem jakiegoś dzika na dworze, ale ja się nie boję dzików. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co tutaj grasuje, co to tak naprawdę jest. Jakiś dzik, coś żółto się zrobiło, jakiś dzik tu grasuje. Zobaczmy, co to jest. Zobacz, zobacz, kamerzysta. Ale dzik! Chicago Bulls! Kurde, ale się boję teraz. Aaaa! Dobra, sytuacja opanowana. Yy, zamknęliśmy tam furtkę, jak możecie zobaczyć. Zamknięte już, szerszenia nie ma, wyleciał na szczęście. No były, były momenty grozy, baliśmy się aż pogryzie, a w takim lesie nikt do nas nie przyjedzie, więc... Ale dobra, sytuacja opanowana, lecimy spać i rano się odzywamy. Yo.
Przed chwilą wyszliśmy z namiotu, ja tam coś ponagrywałem u siebie, pewnie to przed chwilą widzieliście. No co, trzeba dokończyć smażenie kiełbas.
My z kamerzystą odpoczywaliśmy, szczególnie psychicznie, bo...
Nie no, psychicznie niby się odpoczywa, to wszystko słychać dalej w tym namiocie.
Ale fajne, fajne, tak warto sobie zrobić taki właśnie noc takim...
Tak, tak.
Fajnie się tak właśnie odmurzyć, no.
Nawet na pole namiotowe pójść, bo to jest naprawdę fajne takie odczucie w tym namiocie, tak bliskość z naturą jest. Szczególnie w takim lesie jak tutaj jesteśmy. No właśnie, zobaczcie, tu nic nie widać, a wszystko słychać, to jest ten problem. Ale na spokojnie, pilnujemy to ognisko, żeby cały czas się paliło, bo ono też daje nam światło. Jak się wychodzi, tak lepiej się czujemy.
Zaraz właśnie musimy dorzucić, dmuchnie się raz, dorzuci się i tu będzie się palić cały czas, bo tu jest taki żar, że...
Tak, tak. Żar jest fajny, żeby <clears throat> ziemniaki teraz dorzucić, co nie?
Faktycznie, no mogliśmy wziąć ziemniaczki.
Tak. Kiedyś się robiło te ogniska tak, kurde, nad jeziorko się jechało z rodzicami. Ziemniaki, folię do ogniska. Nie wiem, czy kiedyś tak robiliście, ale jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, jakie macie takie fajne wspomnienie związane z jakimś biwakiem, z ogniskiem, czy kiedyś spaliście w namiocie, to
A w ogóle tak właśnie... No, a jak tak teraz rozmawiamy, to chciałem mega podziękować, na przykład pod poprzednim film, odcinkiem, filmem, yy, mega dużo os- osób właśnie pisało, że fajny film i to jest mega budujące, nie?
tak, to bardzo buduje i poprawia też zasięgi, to o tym tam chyba wcześniej mówiliśmy, też nie wiemy, co będzie jeszcze na tym odcinku, ale naprawdę, jeśli możecie, to napiszcie komentarz, byle jaki nawet żeby, bo to poprawia zasięg.
Szczerze, no. Nawet możecie opisać krytykę, co możemy poprawić, to serio też jest dla nas bardzo ważne, nie?
Tak, tak, bo też to z- dopiero zaczynamy i dużo nam to da.
Naprawdę.
Dobra, tak żeby nie zanudzać, żebyśmy nie gadali cały czas, co? Robimy sobie kiełbaski, kończymy.
I też szkoda, bo jest, mamy ograniczenie sprzętowe, a gwiazdy tak super tu widać, bo jesteśmy w takim trójkącie pomiędzy Legnicą, Jaworem a Złotoryją, że nic tutaj nie ma totalnie.
Będziemy pewnie siedzieć. O! Faktycznie, no.
Żadnego takiego zanieczyszczenia światłem, jak to się mówi, i niebo jest czyściutkie i widać gwiazdy.
I jeszcze jest noc spadających gwiazd dzisiaj.
Tak, tak, więc jedną już widziałem, to życzenie moje brzmiało, a nie powiem wam, gagatki, bo się nie spełni.
Więc serio pięknie. Bo się nie spełni, dobrze jest. Dobra, co, jak coś się będzie działo, to się odzywamy i...
Dobrze, no to smażymy sobie. Tak jest, i w kontakcie, widzowie.
Dokładnie.
Buziaczki.
Fajnie.
Dobra widzowie, sprawa jest taka, że chyba kładziemy się spać na razie, bo nie mamy nic do roboty, pojedliśmy trochę tych kiełbasek i za bardzo nie chce nam się nic więcej robić, też nie ma nic do roboty, a nie chcemy na siłę siedzieć tutaj na dworze, więc jest dwunasta, no pięć dziesięć minut po północy, więc na razie kładziemy się i zobaczymy, co będzie. Najwyżej, jeśli nic się nie będzie działo, nic nas nie obudzi, no to zobaczymy się rano, też zobaczymy, ile pośpimy. Jeśli ja dłużej pośpię, no to chłopaki pewnie wcześniej coś ponagrywają, ale to już zobaczycie na materiale dalej, także co, dobranoc.
Yy, dobra widzowie, dwudziesta, znaczy dwudziesta, dwudziesta czwarta dwadzieścia.
No dwudziesta dwadzieścia, nie, dwudziesta czwarta dwadzieścia.
dwudziesta czwarta dwadzieścia, co? Nie ma co spać, chodzi cały czas dookoła coś nas, więc co?
Gramy w jeden, tak jest.
Uno! W jeden teraz sobie pikniemy, tralalala.
Siada, siedzimy sobie tutaj, jedna lampeczka, tam za Szymkiem jest druga. Na razie sobie pogramy i zobaczymy, co będziemy dalej robili. Więc jeśli nie będzie żadnego update'u, to widzimy się rano, a jeśli coś się będzie działo, to na pewno to zobaczycie.
Tralalala. Wstaliśmy, siedzimy.
Żyjemy, no ale jesteśmy tak połamani, że to jest żart jakiś, tragedia.
O dziwo.
Szyja tak boli, ale tak od czwartej z Bartkiem pospaliśmy, tam Szymek szybciej poszedł spać.
Wszystko boli, nie tylko szyja.
Teraz rozpaliliśmy szybko ognisko. O kurde, znowu szerszeń przeleciał. <laughs> On to lata, to słychać go jak drona po prostu z daleka. No ale co, rozpalimy ognisko, w sumie to już się pali, kiełbaski jakieś dorzucimy, zjemy sobie śniadanko.
I co, będziemy się zwijać.
No możesz pokazać widok teraz, jak wygląda, bo to w nocy nic nie było widać i macie porównanie. W ogóle tam ktoś idzie sobie po górce z psem.
Godzina, o, zaraz wam powiem, godzina ósma pięćdziesiąt sześć.
Na spacerek ktoś poszedł. No.
Nie wiem, nie, nie żywy jest.
No także damy wam kolejny update po prostu, jak się już ogarniemy i tak zaczniemy sobie wcinać.
Dokładnie.
No teraz w dzień ten las nie wygląda tak strasznie.
Fajnie wygląda. Mega tak spokojnie właśnie, co nie?
Ładny.
Jak się tak patrzysz w las, to jest mega spokojnie, faktycznie.
Składamy rzeczy, sprzątamy.
Trzeba sprzątać dokładnie.
Tak jest, bo musimy lecieć zaraz. Jest dwadzieścia po dziesiątej. Tyle przeżyliśmy w tym lesie.
Mamy dwadzieścia po dziesiątej, nie wiem, czy coś widać, dwadzieścia, dwadzieścia, dziesiąta dwadzieścia dwa.
Właśnie, pokaż godzinę. dwadzieścia dwa po dziesiątej do, dokładnie. Co, składamy namioty, nie wiem, czy jakiegoś timelapsa rzucimy, czy po prostu już to utniemy i coś tam na koniec damy. No to sobie zobaczycie efekt końcowy, jak złożymy te namioty, jak posprzątamy i pokażemy wam, że naprawdę nic tu po nas nie zostało, bo lasy trzeba szanować, pamiętajcie o tym.
Dokładnie. I my o tym wiemy, także co, zabieramy się do sprzątania.
Uff.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra.
Wszystko posprzątane, jak widzicie, nic nie zostawiliśmy, ognisko zalane wodą.
Tak jest, widzicie, namioty złożone. Zobaczcie sobie, mamy worek na śmieci, tam są wszystkie śmieci.
Dokładnie.
No i co? Dziękujemy za oglądanie, widzowie.
Dziękujemy za oglądanie, tylko jeszcze chciałem coś jeszcze pokazać wam, chodźcie, szybko ze mną.
Mam nadzieję, że... Tak.
Bo nie wiem, czy widzieliście, ale, ale tutaj, tutaj, yy, zaraz chodź, chodźcie, wam pokażę.
Tak, pójdźcie zobaczyć.
Nie, w nocy, dzisiaj to rano odkryłem, że w nocy tutaj, yy, tam o, tam na dole, nie? Tam na dole normalnie stado dzików leżało, no nie? Ty, co jest? Ej, ktoś tu był przed chwilą. Ktoś tu był. Chodź tu. Chodź, chodź, zobacz, chodź, kamerzysta. Chodź, zobaczymy, ktoś tu był przed chwilą, ej. Co jest? Igor? Ej, Igor! Czekaj, krótkofalówka.
Wracajcie, wracajcie.
Halo, halo, gdzie ty jesteś?
Chodźcie. W dół, w dół, w dół, w dół.